Siema wszystkim, z tej strony Cwaniak i dzisiaj kolejna część gry Sushi Cat. I już na samym początku mogę powiedzieć, że dowiedziałem się bardzo ważnej informacji na temat tej gry. Jest 5 części. W sumie 6 części. Szósta to jest gra, która polega na tworzeniu po prostu mapek. Ale takich normalnych gier jest 5. Więc nie chcę mówić, że zagram wszystkie, chociaż znam moją zasadę typu jeżeli tknę coś, to muszę dokończyć. Ale na pewno dzisiaj zabawimy się z drugą częścią. Potem jest druga, potem jest Sushi Cat 2 z jakby dodatkowym tytułem, potem jest Sushi Cat jakiś totalnie i chyba jakiś Honeymoon coś tam i potem jeszcze jakaś katapulta. Jest tutaj wiele gierek, które będzie trzeba zagrać. I cóż, lecimy. New game. Zobaczymy, co tutaj będzie w tej części. Okej, znowu historyjka. To mi się podoba, że twórca tej gry w ogóle poświęcił czas na robienie, że jak powiem, takich wstępów do tej przygody. Jak nie lubię, powiedzmy, czytać ze wszystkiego, takie łatwe wstępy mi się nawet podobają. Okej, jest kotek ze swoim tym pięknym kotkiem różowym w sklepie. Postawił go na ulicy, przybiegł do niego pies i go po prostu ukradł. Nie wiem, jakim cudem to zrobiłeś, Sushi Cat, że ci ukradli tego różowego kotka, ale teraz na pewno będziesz musiał gonić tego złowrogiego psa, który ogólnie jest od ciebie zdecydowanie większy. Okej, czyli już widzimy, musimy się nakarmić albo coś w tym stylu, abyś dosięgnął do przycisku. Damy radę to zrobić. Okej, czyli znowu mapka jest na początku będzie sklep, potem będzie sala zabaw, że jak powiem, no to może nie, sala gier, coś w tym stylu. Potem będzie przez, chciałem powiedzieć, że to jest sklep zoologiczny, ale pewno ogarnąłem, że to może być popcorn bardziej, czyli powiedzmy kino, tak, to jest do kina i potem na końcu kina się z nim spotkam. A potem kolejna trasa jest jeszcze tu, wow! Wow, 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 czyli tu będzie o wiele więcej zabawy, ale zaczynamy od pierwszego levelu. Okej, zasada cała jest taka prosta. Weź to, aby zdobyć wagę, zjedz to, aby mieć lepszy outfit, zjedz to, aby mieć specjalne moce. Uuu. Outfity i specjalne moce. Golden Sushi zdobyłem. Mam nadzieję, że nie muszę zdobyć wszystkich Golden Sushi, tylko że na przykład muszę zdobyć jedno takie i już mam po prostu jakiś tam nowy strój zrobiony. Ogólnie wydaje mi się, że troszeczkę lepsza fizyka jest w tej grze, bo mogę po prostu gadać głupoty, na to, że zmęczony jestem, ponieważ jak poprzednią grę nagrywam o 4:30, tak teraz nagrywam to o 5:30, więc to zmęczenie dalej może się odzywać, pomimo tego, że właśnie powiedzmy spałem. Powiedzmy spałem przed nagrywaniem pierwszej części już. Okej, teraz to ostatnie sushi. Chcę coś zrobić, żeby pierwszy level był na 100% i tego nie zrobiłem. Zrobiłem! Let's go! Let's go! Przez przypadek, bo przez przypadek to zrobiliśmy. Dałem radę. Już byłem zawiedziony, ale dałem radę. Okej, czyli trzeba 3 na 3 zdobyć, żeby zrobić nowe ciuszki. Alright. To będę o tym wiedział, ale nie wiem nawet jak się je zmienia, więc nie będę na razie się tym, że jak powiem, interesował. Okej, puścimy sobie tutaj. Niech wleci do seteczki jeszcze pięknie. Teraz oczywiście tym rolem tutaj, tam jest ta super moc, która może w sumie powinna być zebrana jako pierwsza. Zgaduję, że jeżeli to wpadnę, to weź się wszystkie rzeczy, które są tutaj dookoła.
Supermarket Sweep. Click on as much sushi as possible before. Ok. Ja bym nie naklikał. Mam nadzieję, że się przesuniesz. Ok, już myślałem, że nie będę mógł się przesunąć. Ciekawe, czy to jest takie losowe, jaką moc dostaniemy? Czy na przykład każdy wygląd supermocy ma swój właściwie wygląd? W każdym razie udało nam się zrobić kolejny level na 100%, więc jestem się zadowolony. Jestem się zadowolony. New outfit unlocked. Ok, czyli rozumiem, że jeżeli wejdę do mapy i wejdę sobie tutaj, change outfit, to mamy teraz wygląd pirata. Czemu nie? Czemu nie? Zróbmy się z siebie pirata, wyglądajmy troszeczkę inaczej. <clears throat> Może to <coughs> komuś się spodoba, kogoś go ucieszy. Ok, czy zgaduję, że muszę wejść w supermoc, wtedy wyklikać te rzeczy na bokach, tak? Supermarket sweep, ok, dawaj. Dawaj. Pyk, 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 pyk. Full bell już zrobiony przy pierwszym podejściu. A w sumie nie, przy drugim podejściu, przepraszam. Bo już dwa koty puściłem, tylko teraz pytanie, czy ja w ogóle tym jestem w stanie zjechać. A, on się ogólnie zmniejsza. W momencie, kiedy gdzieś się zablokuje, to on się troszeczkę zmniejsza, spuszcza z siebie to sushi i po prostu przelatuje tak, jakby powinien. Tak jak musi to zrobić. Ok, tutaj robimy to złote sushi. Oczywiście, żeby spróbować sobie blokować nowy strój, żeby nie było, że cały jestem piratem, tak? Wow, podbijałeś się bardziej, ale przynajmniej setkę trafiłeś. Przynajmniej setkę zrobiłeś, więc tu ci jakoś to wybaczę. Tutaj zrobione to i teraz ostatnim trafiłem w to miejsce. Nie wydaje mi się, że w pierwszej części miał aż takie szczęście, jeżeli chodzi o te wszystkie sushi. Nie wydaje mi się, że miał aż tak często 100% do zrobienia. Ale tutaj też są te supermoce, które są o wiele łatwiejsze w porównaniu z tym, co było wcześniej. Czyli chociażby sam fakt <coughs> tego, że tutaj mogłem sobie ten supermarket, a tam było na początku po prostu zdobycie nowego kota. Ok, tutaj się podbija, te zielone nic nie robią. Nie zdobyłem już supermocy, co jest oczywiście tragedią, bo ta supermoc nam tutaj jest bardzo potrzebna. Oczywiście da się to wszystko wygrać bez niej, ale jeżeli ją zdobędę, no to oczywiście też będzie łatwiej wszystko tutaj sobie pozbierać. Chociaż patrząc na to, jak to wygląda mapka, jeżeli się nie oddali ekran, no to może być dość ciężko, żeby zebrać te wszystkie sushi, które będą na ekranie. A może będzie inna supermoc? Może to jednak nie jest tak, że zawsze jest ten supermarket sweep. Kto wie? Golden Sushi. I teraz tak, chciałbym naprawdę trafić tą supermoc, więc... What? I teraz nie mogę zaryzykować już nawet. Muszę puścić lewą stroną. Nadzieją, że uzbieram tutaj sushi, które potrzebuję. 1, 2, 3, ok, jest 4. Jest 4. Niestety wyjątkowo już w końcu nie udało się dobić mocy, supermocy. Ale najważniejsze jest to, że po prostu wygraliśmy level. Ja nie potrzebuję 100%, żeby być się zadowolonym. Mamy nowy outfit blokowany tak czy siak. Mogę się zmienić w Archera. Ok, niech będzie łucznik. Niech będzie łucznik i mam teraz level 5, czyli bonus, w którym pewnie możemy sobie po prostu <coughs> pozbywać Sushi, które, nie wiem, mam pewnie jeden rzut i możemy sobie zdobyć jakiś tam bonusik do głównej sumy punktów, czy coś w tym stylu. A, rozumiem, że jeżeli bym po prostu zdobył maksymalną, to bym dostał tutaj ten kawałeczek właśnie, czy coś w tym stylu. Okej, nieważne. Next level. I mam tutaj filmik oczywiście od razu <coughs> naszego sushi cata, który widzi, że do kina wszedł ten wredny pies. Nie wiem, że teraz będzie, że musisz być wystarczająco wysoki, żeby obejrzeć dany film. God damn it. <laughs> Ten rozmiar albo większy, aby wejść sobie na dany film. No okej, w tym kraju, tej krainie troszeczkę tutaj się lepiej bawię, widzę. Z wpuszczaniem nie wiek, a rozmiar czyni z ciebie tutaj wartościowego człowieka. A zgaduję, że specjalna moc to jest to. Powoduje, że się nie świeci. Pinball flippers. Click to flick the flippers. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ale się paskudnie odbija. Wiecie, zostawię. Zobaczcie, czy na przykład dostanę, czy dostałbym w następnym życiu jeszcze jednego flipa. Jeżeli tak, to straciłem strasznie dużo flipów bezsensownie. I mamy te flipy. Czyli mogłem sobie po prostu poczekać, dać mu zlecieć w dół. W momencie, kiedy bym naprawdę tego potrzebował, to dopiero wtedy kliknąć. Full belly achieved. Wpadliśmy teraz idealnie jeszcze do <coughs> najgorszego z możliwych koszyków. Dawaj, przesuń się. Serio. Okej, mamy jeszcze jedną szansę. Mamy jeszcze jedną szansę. Dwa sushi zostały. Dwa sushi na talerzach zostały do wzięcia. Okej. I znowu 25. Szczęście. Szczęście w nowej krainie zdecydowanie widoczne na naszym ekranie. Lecimy do następnej mapy. Znowu, więc znowu, czyli tu rozumiem, że będą wszystkie takie levele jakby z przepaścią, czy coś w tym stylu. Żeby właśnie ten flipper miał jakikolwiek sens. Alright, alright, to i teraz się przesuniesz. Gdzie w ogóle są flipery? Okej, na samym środku. Na samym środku w tym miejscu, czyli żeby tam trafić, no troszeczkę muszę się napocić, ale mam dziwne przeczucie, że prędzej czy później tak czy siak to się powiedzie. Jeżeli puszczę więcej w tym miejscu, powinno być dobrze. Okej, jeżeli mi tak się odbije kot, to może niekoniecznie. Chociaż mamy flipery. Mamy flipery i teraz trzeba wykorzystać dość rozsądnie. Uwaga. Pyk. Pyk. Uda mi się przerzucić. Jeszcze raz tylko próbuję. Okej, nie uda mi się przerzucić na prawą stronę, więc odpuszczamy. Odpuszczamy tutaj troszeczkę z tym odbijaniem. Musimy jakoś na prawą stronę przelecieć, czyli bierzemy sobie mniej więcej te sushi. Teraz tu jesteśmy. Odbij się na prawą stronę, proszę cię. God damn it. Okej, to wpadnie teraz do tego worka ze setką. I ostatni kot. Tu jest trójka. Jedno sushi potrzebuję. Jedno sushi. Nie rób mi tego, gro. Nie rób mi tego, gro. Nie przerzucaj mnie w stronę, której nie chcę.
Alright, okej. Przeżyję jakoś to, teraz spróbujmy jakoś to jeszcze wybić, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens, bo zobaczcie, jak to się beznadziejnie odbija. Pomimo tego, że odbijam samym czubkiem, to zamiast polecieć w prawo mniej więcej, leciało po prostu za każdym razem do góry. Ale może nie udało mi się zrobić tych wszystkich złotych kawałeczków. Najważniejsze to, że <coughs> normalne sushi zostało zebrane. Przepraszam, ten kaszel niestety jest tragiczny i nie potrafię się go w żaden sposób pozbyć. Okej, tu wlecimy, yum, yum, burp, okej, podbijaj się. Tutaj widzę, że mocno odbija, co mnie cieszy, bo przez to mogę zrobić sobie tutaj naprawdę dużo ładnych, łatwych i ładnych sushi. Jakbyś tam się odbił, jakbyś tam się odbił. O, let's go, let's go. Czyżbym miał znowu zrobić w pierwszej próbie od razu pełny brzuszek? To miałoby nam się powieść. Jeżeli polecisz mi mniej więcej tak, żeby w prawą stronę polecieć, żebym miał ten flipper. Okej, w sumie może tak być też. To też jest bardzo dobra opcja, żeby właśnie wróciło do tej wyrzutni. Teraz znowu się wyrzucam, chociaż nie wyszło. Tu, o, zostanie ściągnięty, dobrze. Teraz musi tutaj się dobrze podbijać. O, let's go! Tak jest, czyli będziemy na prawej stronie najprawdopodobniej, co powoduje, że będę mógł... Nie no, jaja se robić. <laughs> Jaja se robić, że wracasz mi na tą stronę. Idź mi stąd. O, wow. I na prawą stronę się przesuń. Na prawą się przesuń. <laughs> Nie chcę. Czemu nie chcę na prawą stronę? Czemu on jest takim lewakiem? Okej, ostatnia próba odbicia mam. Więc jeżeli teraz mi się nie uda, żeby poleciało na prawą stronę, jestem skończony. Jestem praktycznie, że skończony. Uwaga, teraz musi się odbić dobrze. Nie. O! Jeszcze jedna próba. Bo czemu by nie? Bo czemu by nie? Czemu by się teraz nie wpychać w to samo miejsce? Okej, przelatujesz na prawo. Czemu w lewą teraz się obracasz? Nawet jak się wysuwa na prawą, to nagle on poleci. A nie, jednak poleci tutaj w lewo. Tak, w lewo potrzebuję. To tak jest moje miejsce. Okej, dam tutaj wlecieć po prostu. Latuję za 50. Super. I teraz z prawej strony się po prostu zaczniemy. Pyk, od razu mamy pełny brzuszek. O. Idzie, to ja teraz od razu chcę na prawą stronę lecieć. Od razu chcę na prawą stronę. Owszem, nie wyszło mi tak, jakbym chciał, żeby się odbiło, ale znośnie. Nie miał po prostu złotego sushi i to mi wystarczy. Ok, fast forward. Możemy wysłać to, możemy tutaj to coś, czego mi brakowało w sumie w pierwszej części. Fast forward. Przyspieszamy sobie to i <coughs> nie muszę patrzeć na te bezsensowne próby, w których już nic nie zdobywamy, tak? Bo to, że szansa, że odbiję się w to miejsce, jest naprawdę mała. Ja aż tak bardzo próbuję tego nie chcę osiągnąć i jakoś przeżyję bez nowego stroju. Chociaż możliwe, że jest szansa, że zdobędę nowy strój z racji tego, że Po poprzednim levelu chyba powinienem zdobyć. Ok, fast forward oczywiście mam nadzieję, że wyłączyłem. Jeżeli nie, to będę mógł to zrobić potem. Dokładnie mam nowy outfit. Nowym outfitem będzie The Diver. To jest, przeczytałem to jako The Oiver, ale to było The Diver. Teraz tak, bumpery. Czy one działają jak bumpery? Pinball Flippers już w tym momencie włączyłem. Wow, nawet nie zauważyłem tego, że tam w ogóle wpadam w Pinball Flippersy. To chociaż wygląda jak mapa jak z pinballa, szczerze mówiąc. Okej. Odbija się dobrze. Tu. Tu. Wow. Strasznie się odbijasz. To jest straszna ciężarna kulko. Pyk. Okej. Zdobyłeś tyle, ile musiałeś. Teraz puścimy ci na przykład z lewej lub prawej strony, aby zdobyć oczywiście jak najwięcej punktów. Niech będzie z lewej. Tu jest złociszek. Teraz tutaj tego jeszcze złapiemy. Teraz panie sobie do setki. Idealnie. Teraz z prawej strony puścimy, gdzie potrzebujemy jeszcze tylko piątkę sushi do zwycięstwa. Tu jest jeden, drugi, trzeci. Teraz możemy odbić. Ach! I flippersy mi się skończyły, czyli teraz muszę zaryzykować dobrym spustem. Chociaż jedno sushi raczej powinno być bez żadnego większego problemu zdobyte. Dokładnie. Tu jeszcze złotko sobie zdobędziemy. Spadam do 50 i został nam jeden ostatni rzut, który po prostu puścimy na środku i zobaczymy, co się będzie działo. Ktoś spodziewał się innego efektu, że poleci mi lewą stroną, tak? Ktoś się tego spodziewał? No, przepraszam, ale wykorzystaliśmy już lewą ścieżkę na poprzednim levelu, więc teraz musiało oczywiście polecieć prawą, aby zdobyć mniej sushi niż bym chciał. Next level. To będzie bonusowy level, że dobrze ogarniam. Ojejku, już widzę, jak to musi być puszczone. Mniej więcej musi być idealnie. Czyli jeżeli puszczę tu, powinno wszystko mnie samo przepuścić przez wszystkie możliwe sushi, tak? Bang! To akurat było banalne. To, w takim razie nie wiem, co zrobiłem w pierwszym bonusie, bo tam zdecydowanie coś schrzaniliśmy, ale <coughs> niech będzie, okej, jesteśmy dużą kulką. Zostaliśmy wpuszczeni, tym razem oczywiście zdenerwowany kasjer, bo my nawet nie kupiliśmy biletu. Patrzymy, jak nasz pies zjada naszego kotka, no ale nie ma niestety późnych wejść do środka, więc musimy oczywiście smutni czekać, bo gdybym był większy, to mógłbym po prostu rozwalić. I będziemy sobie jeść więcej sushi, aby oczywiście odblokować to wejście. Jednakże ze tego, że ta część ma troszeczkę, widzę, więcej leveli, bo ma aż ich, to jest jedną dodatkową krainę, jak nie dwie dodatkowe krainy, to na dwóch pierwszych zakończymy nasz pierwszy odcinek. Jeżeli się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zasubskrybujcie tego kota, bo on bardzo by chciał zobaczyć waszą subskrypcję. Komentarz z serduszkiem i oczywiście jeżeli macie możliwość wsparcia mojego kanału finansowo, byłbym bardzo wdzięczny. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need a cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.